Hej, znowu mamy odcinek o wężach, a dokładnie o mokasynie błotnym. Ja mam takiego i znowu drugi raz książka. On tutaj wygląda tak. Tutaj jest historia. Tutaj on sobie płynie, tutaj w łódce sobie płyną ludzie. Mokasyn jednego tego złapał za rękę i ugryzł i tutaj wynarza się z wody i tak. No, teraz on mieszka, jak widzicie, tutaj w Ameryce Północnej. Tutaj gdzieś czerwone, tak. I właśnie tam się przeniesiemy. Okej, no to się przeniesiemy do Ameryki Północnej. Okej, właśnie jesteśmy tutaj w Ameryce. Chyba dokładnie tutaj jest trochę morza tutaj, więc o, to ten jest przedni ze wczorajszego, więc chyba gdzieś tutaj jesteśmy, albo tu. Tutaj mamy różne robaki. Tutaj mamy takiego jednego jakiegoś takiego. O, tak. Tutaj mamy motyla ładnego. Tutaj jest jedna ważka i druga. I tutaj jest jeszcze. A tutaj właśnie nasz mokasyn błotny. Tutaj akurat ma ogon w wodzie, a głowę tutaj koło drzewa. No i jak widać, on ma tutaj koło ogona taką małą żółtą plamę tutaj i tutaj i tutaj. A tutaj ma taki kawałek niebieskiego i jeszcze tutaj. Jak widać, on lubi być w wodzie, tak jak tutaj, i lubi być też na lądzie. Tak, i on tutaj widać dość jest kawałek w ziemi, na ziemi, a kawałek w powietrzu tutaj i w wodzie. Też widać też, że tutaj to drzewo jest dobre dla różnych zwierząt. Większość dla robaków i owadów. A ten wąż to może być albo taki brązowawo-żółty jak tutaj, Albo tutaj czarno pomarańczowy jak tu. U nas to jest bardziej taki jak tutaj, taki brązowo-żółty. Akurat ten wąż, nie będę go brał na rękę tak jak w tym wężu trawnym, bo on, jak widać tutaj, jest chyba jadowity. I tak, no tak, widać, że jest. Tutaj widać, że ktoś tutaj coś takiego zjadł. Tak, mógł to być ten robak, albo też mógł być ten wąż. Więc tak, tutaj mamy widać taki, no, łuski na tym wężu jakby. Takie, no, łuski. I widać, mamy takie małe kolce, tak jak tutaj widać, takie małe. Nie wiem, czy zobaczycie przez kamerę, ale tak, tutaj są takie małe, widzicie? Takie małe kropki białe. I tutaj, no, to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. A w następnym będzie, na pewno tego nie będzie, bo tego będzie trudno znaleźć w drzewach. No, więc znajdę jakiegoś węża, którego będzie łatwo znaleźć. I tak, do następnego razu, pa!